Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę dnia na dziewiątego, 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 dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. dziewiąty czerwiec to jest środa. Yy, kochani, i zobaczmy, co wylosowałam dla nas wszystkich z talii Shadowland Tarot. Tu ma, na pewno mamy kartę działania, a tu mamy, o, Króla Buław. To jakby się tutaj te dwie karty pokrywały. Ja zaraz tu postawię tak, żebym nie musiała tego trzymać. Ok. No i słuchajcie, Król Buław, ośrodek energii. Król Buław jest y, dobrym przywódcą. Jest bardzo uprzejmy, profesjonalny, y, taki mm, ciepły y, i ożywia nas swoją energią. Jutro możemy mieć przypływ energii, y, możemy mieć chęć do podejmowania wyzwań, y, które mogą nam zapowiadać pewne sukcesy zawodowe czy też y, towarzyskie. To jest dobry czas na to, żeby być bardzo twórczym i kreatywnym. I dobry czas na to, żeby postawić jakiś odważny krok w swoim życiu w drodze do realizacji naszego celu czy naszych zamierzeń. To jest też dobry czas na podjęcie działania i wdrażanie wszelkich planów w życie. Możemy jutro mieć do czynienia właśnie z jakimś królem, królem buław, który będzie bardzo zdecydowany, będzie bardzo śmiały, będzie dążył konsekwentnie do, do celu. Ale może być też takim, wiecie, gwałtownikiem, nie? Takim niecierpliwcem przeogromnym, więc tutaj w tej negatyw, po tej negatywnej stronie coś takiego bym widziała. Król Buław jest bardzo żywiołowym człowiekiem. On chętnie chce, on porusza, porusza masy za sobą, tak? Więc może mieć takie pomysły jakaś osoba jutro albo wy sami, że po prostu tłumy za wami będą, tłumy za wami będą szły, będziecie porywać innych. No i karta działania mówi nam: podejmuj działania, podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. Kochani, jutro ewidentnie dobry dzień na to, żeby działać, dobry dzień na to, żeby stawiać te odważne kroki, żeby coś robić, żeby też zaufać temu co los nam daje, zaufać sobie, być uprzejmym, cierpliwym i tutaj ewidentnie stawiać sobie wyzwania i je podejmować. Może czasami nawet będzie tak, że jutro postawimy sobie naprawdę bardzo wysokie, bardzo wys-, wysokie poprzeczki, ale będziemy wkładać w to maksymalnie dużo energii, żeby je przeskoczyć, obejść, pokonać czy osiągnąć cel. Więc jutro naprawdę fajny, kreatywny dzień, pełen energii i takiej twórczości i kreatywności nam również nie powinno zabraknąć. Kochani, to byłoby wszystko z mojej strony na jutro, na dziewiątego czerwca. Życzę Wam udanego dnia, dużo pomysłów, dużo planów i dużo realizacji przy tym wszystkim również. Do zobaczenia, pa pa.